Już od dawna na serwerach w Minecraft panuje chaos. Jeden jest spowodowany przez P V P lub rywalizację, drugi przez kradzież itemów, no i niech rzuci kamieniem ten, to nigdy nie okradł ziomka, grając z nim na Eternosie. W związku z tym pora testować tryb, który już od ponad dziesięciu lat występuje na serwerach w Minecraft. Kojarzycie Szymka T M? On przykładowo nagrywał z tego trybu dziesięć lat temu. Jeśli wiecie, o jakim trybie mowa, jeszcze przed zaczęciem oglądania, to napiszcie w komentarzu. Tylko nie oszukujcie. A tymczasem zapraszam do oglądania. Ach, znowu tutaj, na craft m c kropka p l. Tym razem na trybie Easy H C. Zaczynam swoją rozgrywkę. I o co w ogóle chodzi w tym trybie? Tryb ten polega na tym samym co gildie, tylko łatwiej zdobywa się itemy. Jak widzicie, tutaj możecie znaleźć więcej informacji pod ukośnik gildia. No i tutaj jakieś sojusze, macie lidery, klany. Tak jak to na gildiach właśnie wygląda. Mam dosyć słabe itemy, ale pójdę w R T P i zobaczymy, czy uda mi się może coś zdobyć. Dobra widzowie, także już jestem na R T P i odbiorę sobie kita, bo mam rangę elita. Mamy cały netherite'owy set w kicie elity. No i co, zobaczymy, jak dużo nim zdziałamy. Planem na dzisiejszy film jest poklepanie się z graczami na spawnie tego serwera. Nie wiem, czy wiecie, ale jest to nowy tryb na craft m c kropka p l i wcześniej jakby za ten tryb były gildie, ale gildie bardzo się nie przyjmowały serwerowi i postanowili po prostu zmienić tryb na Easy H C. Easy H C to tryb, który już od dawna panuje na minecraftowych serwerach. Ale cóż, hasając po R T P tego serwera, natknąłem się na pewnego gracza, który z pewnością na pierwszy rzut oka nie był mile widziany. Dobra widzowie, no to co? Chodzimy sobie, no i szukamy tutaj, tak? <gasps> Co jest? Dobra, nie, to jest przesada. To jest przesada, ktoś mnie zaatakował. Po środku R T P, no przecież to są jakieś jaja. Ty!
Stara, co ty robisz? Ty, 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 co jest?
Ej, co jest? To ty, Bifast, tak szczerze? To na początku nawet nie zauważyłem. Jak się masz? Co ty tu robisz?
Zajebiście się mam, stary, a ty jak się masz? Co tam u ciebie?
A wszystko git, wszystko git. Dopiero wiesz co, zacząłem tutaj, y, moją przygodę na tym właśnie trybie Easy H C. E, no i co, skąd masz w ogóle takie itemy, się pochwal?
Wiesz co, no mordowałem ludzi na R T P, wiesz, tak po prostu.
Aha, czyli tak jak mnie teraz chciałeś, nie, dobra.
Ale ja, ja widziałem twojego niku, stary.
No wiem, wiem, no ja twojego też nie zauważyłem, wiesz. Kurczę, po prostu mi ktoś wyskoczył, ale no, to nieźle, to jesteś dominatorem tutaj na serwerku, tak?
No przecież ja jestem najlepszy.
Elegancko. A kiedy zacząłeś swoją przygodę?
Kiedy był pierwszy dzień edycji? W piątek.
Aha, no dobra, to ciekawe, bo ja dopiero teraz zacząłem i no, tak naprawdę jeszcze nic nie wiem tak dużo o tym trybie. No i co? No i masz mocne itemy, tak? Jak mogliście zauważyć, gracz, który mnie zaatakował, był to mój dobry przyjaciel Bifast. Bifast jest znany między innymi z tego, że tworzy bity i przykładowo wszystkie piosenki z tego filmu są właśnie od niego. Także dobrze się wsłuchajcie. Dobra, to chodź się może z kimś poklepać na spawnie. Dawaj, co ty na to?
Jak ja na spawnie zginę.
Nie, nie zginiesz, stary, nie zginiesz. Jeśli patrz, mam taką broń jak knockback z zestawu elity. Zobacz, jak on wybija. I ktoś cię może im, nim wyknokać na spawnie ogólnie.
No.
Patrz, na przykład teraz. No dobra, no to chodź na spawna, ukośnik spawn. Dawaj, chodź za linię spawna. Może ktoś wyjdzie.
No dobra.
Ty, wyszedł ktoś, ale jaja.
Proszę.
No rzeczywiście ktoś wyszedł. Dobra. Ty, bije mnie ktoś.
Plecy.
Ale ja faktycznie mnie ktoś, ktoś bije. Ty, nie mam bloków, poczekaj, wrócę się po bloki. Bo tu można wr- wracać za linię.
No to, no to chyba gdzieś sobie zajmie w tej chwili.
Ale zobacz, tu można wra- wracać za linię normalnie.
Ale jest...
Dobra, możemy iść dalej. Ale zobacz, bije mnie ten gościu. On chce chyba w bęcki.
Czego? A czekaj, zobacz, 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 zobacz.
Kartofel, chodź na drzewkarnię, chodź na drzewkarnię, na drzewkarnię dawaj.
Kartofel mnie bije. Ja nie dojdę na drzewkarnię, co ty dupcysz?
Ja mam jak coś perły, nie? O nie.
Czekaj, bo ja mam dwa w jeden, ja mam dwa w jeden, stary.
No nie gadaj, nie cyknęła mnie perła.
Ty, no bez jaj, stary, że mnie bijecie dwa na jeden, chamy skończone.
A co, pomóc ci? Ja bym umarł, gdyby nie ten totem.
Czekaj, bo jest problem.
Pomóc ci?
Nie, bo uciekłem im.
Ej, chcesz się może oprowadzić po serwerku? Chodź, pokażemy widzom, co tutaj jest takiego ciekawego na spawnie. Mamy na przykład skrzynki, zwykłą epicką. O, mam grupowy teleport, nie, to to już jest dla, dla mocnych. Jest nether, chyba jest nether już ot- otwarty. No ogólnie na spawnie, no to jest yy, tutaj pokój tortur, tak zwana rzeźnia. <laughs> Okej, topki serwerowe tu są. Macie tutaj tak. Rynek, ojeju, jakie drogie ceny. To nie, to nie, łopanie, łocie panie. No są selekcje, no to tak jak na każdych trybach Craft M C. No i oczywiście stoniarka, nie? Za darmo stoniarka. Można sobie wykopać stone'a, tak o, jeżeli się chce. Ja bym proponował Bifast się zmierzyć w pojedynku. Co ty na to? Zobaczymy, kto jest lepszy, dawaj. Tak więc postanowiliśmy zrobić. Poszliśmy razem z Bifastem na R T P i zmierzyliśmy się w honorowym jeden na jeden. Także kto jest lepszy? Ja czy też Bifast? Oboje dominujemy bardziej na trybach typu jeden osiem, ale kto wie, może i Bifast jest w stanie mnie pokonać na nowej wersji. To się klepiemy. Dawaj się, poklepiemy się. Ty jesteś nawet, nawet niezły, ci powiem.
Nic nie widzę, bo nie mam teksturpaka włączonego, no. Tam jest skończone, ja już nie chcę mi się bić z tobą nawet. Mi się odechcie, już mi się ode, już mi się odechciewa, człowieku, ja mam lepsze rzeczy do roboty.
Czemu? Boisz się? Ale razem mamy rangę elita, nie? Więc musisz to zaakceptować. Mamy równy lód, równe itemy.
Nie, bo ty dostałeś pewnie faworkę od tego.
<laughs> Faworkę? Co ty gadasz, chłopie?
Tak mi się wydaje, no.
Jak ja się nie umiem bić na tej wersji.
A ja się umiem bić?
Na jeden osiem wolimy, nie?
Tak, to jest bitwa paralityków, stary, co to, co to ma być? A jeszcze mam tego, jeszcze mam ko koksa, nie?
A, no to ja też mam. To klasyczek w takim razie, zawiało klasyczkiem.
Kurna, czemu to nie mogę tak chodzić szybko jak ty chodzisz, no żeż Jezus. Na pół serca mnie nie zabiłeś? To jesteś też dobry w tą grę komputerową, jak widzę.
Spokojnie, na spokojnie. Do końca, jak do końca, to do końca.
Przyszedł czas.
Dobra, ja sobie jeszcze oszczędzę na chwilę tego koksa. A ile masz zniszczenia seta? Powiedz. Chcesz się pochwalić?
Prawie w ogóle.
Dobra, zjem sobie też, z przyjemnością. Teraz kiedy widz...
Ja czekamy przerwę, nie? Po prostu, że tak powiem, do końca się bijemy.
Jak prawdziwi mężczyźni z ulicy, tak? Na śmierć i życie.
Ty to nie wiem, no.
Jak, <laughs> jak menele, stary, nie jak mężczyźni.
Jak paralityki.
O, chyba padasz. Dobra, nie wyleciały z ciebie itemy. A nie, wyleciały, okej. Tutaj wszystko wraca do E Q, tak jak sakiewka. Ty, mam osiemdziesiąt trzy rankingu za ciebie, ale jaja. Ty, ale w ogóle mam twoją głowę, nie wiem czy wiesz. Mogę ją postawić. Widzowie, zostawcie sto lajków i sprzedam tą głowę na, na rynku.
To sobie postaw.
W każdym razie Bifas się leciutko wkurzył, ledwo co tak naprawdę zdążyłem zobaczyć, że Bifas tutaj gra i już go zabiłem, więc jest, widzowie, progres, nie? Jest widać progres. Ogólnie mam kita i w tym kicie mam klucze, nie? Więc mam też totem, kit totem, więc sobie też odbiorę, bo się może na pewno bardzo przydać. Zrepam sobie seta. Dobra, ogólnie otwieramy sobie najpierw zwykłe klucze, bo ze zwykłych, no leci niby jakiś tam drop, bo jest T N T, więc nawet okej. Trochę tam wydropiło nawet, jakaś klata cztery trzy. Nie jest to jakiś najlepszy drop, ale w epickiej mamy tutaj pięć trzy, więc wcelujemy, o, jest już klata pięć trzy, także od razu sobie zmienię i Sand Farmer. Po postawieniu Sand Farmera utworzy się blok piasku aż dwieście kratek w dół. Jeśli zostanie napotkany jakiś blok, to Sand Farmer będzie cały czas pracował. Ej, stestujemy to sobie. Co tu się dzieje?
Aha, to jest takie na gildię, okej. To ja sobie mogę tego postawić trochę, no bo ja, mi to i tak jest nieprzydatne. Mogę sprzedać na rynku pięćdziesiąt tysięcy, to ja sprzedam za trzydzieści tysięcy. Myślę, że ktoś kupi dosyć szybko, bo mi to i tak nie jest przydatne. Wypłaciłem sobie wszystko, idziemy się klepać, nie? Tutaj się niektórzy bugują, niektórzy się chcą klepać, niektórzy latają. Nie cheater chyba, nie cheater jednak. Eee, on mnie chce wrzucić. No, już by mnie wrzucił. Ja się tak łatwo nie dam, kolego. On ma tarczę, no kurde, nie, nie pomyślałem o tarczy. Nie, to trzeba po prostu uciekać, mi się wydaje. O ty. Dalej, próbuj, próbuj dalej, próbuj dalej. Try more, try more. Try me, try me. No i nice. Cyknąłem perłę, ale dobra, bez perły dam radę uciec spokojnie. No i będą mnie knokować wszyscy. Nie wierzę w to. Zmarnowałem jedną perłę, bo cyknąłem na spawna, a kiedy jesteście za linią, nie możecie cyknąć perły na spawna. No i co mam powiedzieć, no. Fajny trybik ogólnie. Możecie sobie fajnie potestować. Nether też jest spoko, tylko jest ma mało graczy. Napisałem, żeby, że dawać nether, może ktoś się ze mną poklepie. Okej, chyba się idzie klepać ze mną gościu. Mam nadzieję, że mnie nie wywali. Jak, nie, jak mnie wywali, to przejdziemy na inny trybik, CraftMC. O Jezu, w dwójkę, no naprawdę w dwójkę. Ja jeszcze zginę, nie? Gdzie się okaże. No i wyrzuciłem perłę. Wyrzuciłem miecz. Nie! Proszę nie! Ja muszę, ja muszę uciec, muszę uciec. Wyrzuciłem miecz i perłę. Wyrzuciłem miecz i... A nie, nie wyrzuciłem miecza. Idź, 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 idź. Ja, jak ja ucieknę, to ja jestem Bogiem. Ja jestem Bogiem wszystkiego. Jak dwóm ucieknę, to ja jestem zadowolony z siebie. Jak nie, no to trudno, ale oni, oni mają dużo ranku. No to niech sobie mnie przetrzymują, nic mi nie zrobią tutaj. No i nie wiem, no i dlaczego on mnie tak nokluje, a ja go nie mogę tak nokować? Ty, zginę! Po co ja wziąłem kilof do netheru, to ja się teraz zastanawiam. Boże, jak on mnie tak nokuje, no nie wiem, to jest taki cheater, no później go zgłoszę oczywiście do administracji, żeby zaznał tego cierpienia. No zgłosimy go chyba, no bo widzę, no co, co mi pozostaje, no. No zobaczcie, no. Knokuje mnie do rogu, nic nie mogę zrobić. No i nie mogę sprintować nawet, no. Patrzcie, patrzcie, może, może tak dam radę. No nie, no zaraz mi padnie totem i będzie po mnie. No i wszyscy jesteście do bana, nie? A, zgłaszam cię. Dobra widzowie, straciłem itemy. Gościu prawdopodobnie był cheaterem, jeszcze później administracja to zweryfikuje. No trudno, ocencie to sami, może ja jestem miernotką, ale, ale cóż no. Gościu posiedzi sobie na baniku prawdopodobnie. Widzimy się w następnym odcinku na kanale. Elo, wbijajcie na craftmc kropka p l, na tryb EasyHC. I napiszcie, że jesteście od Wikiksa.